Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
A, oświecenie. Ze szkoły dowiecie się o nim tylu nudnych rzeczy, na przykład, że wtedy właśnie powstała pierwsza encyklopedia, albo nowa koncepcja trójpodziału władz, albo mnóstwo dzieł sztuki, jak również prądów politycznych. Natomiast najprawdopodobniej w szkole nie powiedzą wam o tym, że w tym właśnie okresie ludzie uprawiali ze sobą seks systemem pucharowym, czyli w sumie każdy z każdym, a w przerwach chlali na umór. Jak to się stało, że zrobili sobie z tego filozofię, albo jak kto woli lifestyle i że w pewnym momencie już nikogo za bardzo nie dziwiło, jak się okazało, że ktoś tam znajomy to ma parę kochanek albo kilku kochanków. Jaki był największy jebaka tamtego okresu na naszych ziemiach i kto najwięcej zarobił na rozkładaniu nóg. Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Na początek trudne słowo. Libertynizm. To właśnie jest określenie sposobu myślenia, że uprawianie seksu na prawo i lewo to jest w sumie w porządeczku sprawa i należy to chwalić, a nie piętnować. Ale żebyśmy zrozumieli, skąd takie rozumowanie się wzięło, to musimy się cofnąć do wieku szesnastego, bo to właśnie wtedy na terenie dzisiejszej Holandii i jeszcze na kawałku Francji działała protestancka sekta Libertyni. Uważali oni, że boski duch przenika wszystko. Póki co, okej, jest to w zasadzie zrozumiałe, spoko, ale oni poszli jeszcze dalej, bo skoro boski duch przenika wszystko, to co za tym idzie? Wszystko jest dobre. I dalej, skoro wszystko jest dobre, to nic nie jest złe. W tym luźne podejście do seksu. Zatem przez jakiś czas libertynem nazywano tego, który uważał, że wszystko jest w porządku, ale w wieku siedemnastym do tego worka poglądów dorzucono jeszcze odrzucenie kościoła. Podkreślam, kościoła, a nie religii, bo wiele osób w tym okresie zaczęło uważać kościół za kulę u nogi dla rozwoju ludzkości. Zgadnijcie, gdzie ten właśnie zestaw poglądów przyjął się szczególnie dobrze. Tak jest, przenieśmy się do Francji. A zapraszam, zapraszam! My w sumie wszystkich zapraszamy. Żeby było jasne, ludzie na tamtejszym dworze sypiali ze sobą na potęgę jeszcze przed czasami filozofii libertyńskiej. Faceci kolekcjonowali dziewczyny jak jelenie na polowaniu, a potem chwalili się tym kumplom. Ale dziewczyny też nie pozostawały dłużne. Ścigały się między sobą, która uwiedzie bardziej majętnego pana i co z tej znajomości wyniesie. Czy jakiś drogi prezent, czy może realny wpływ na politykę, bo i takie akcje się zdarzały. Tylko teraz wypada się zastanowić, co w takim razie nowa filozofia zmieniła. Zmieniła mnóstwo, bo odrzucała tabu. Teraz to już nie było coś wstydliwego.
To było modne, można było o tym mówić i grzeszyć jeszcze więcej. Eksplozja nowego podejścia do życia nastąpiła w czasach Ludwika piętnastego. Na początku oczywiście dotyczyło to sfer wyższych, ale system wartości ma to do siebie, że jest bezpłatny i może go sobie przywłaszczyć każdy. To też z czasem ubożsi i ubożsi zaczęli się ze sobą parzyć na potęgę. Najwybitniejszym, jeśli można tak powiedzieć, przedstawicielem francuskiej epoki nieokiełznanego seksu był Markiz de Sade. Albo niektórzy mówią de Sade, albo de Sade. W każdym razie, jak na mistrza przystało, de Sade napisał nawet podręcznik. sto dwadzieścia dni Sodomy, czyli szkoła libertynizmu. Ale zanim stworzył ten barwny opis homoseksualnych igraszek, czekała go jeszcze długa droga. Chociaż z drugiej strony mało brakowało, a ten ex-uczeń kolegium o zgrozo jezuickiego zginąłby w pożarze pewnego miasteczka. Pożarze, który sam wzniecił jako podporucznik wojska, które to miasteczko zdobyło w czasie wojny siedmioletniej. Chłop chciał odpalić fajerwerki, a podpalił miasto. No trudno. Czasem tak się zdarza. Natomiast fajerwerków nie było już, jeśli chodzi o jego pozostałe dokonania wojskowe, bo szybko dał się poznać jako ten koleżka, co wyrywa dziewczyny na mundur, a nie jako dzielny wojak. Po odejściu do rezerw de Sade ustatkował się. Znaczy nie, nie ustatkował się, ożenił się, bo w myśl nowej filozofii totalnie olał fakt, że ma małżonkę i wynajął sobie pod Paryżem elegancką willę, do której zaczął sprowadzać dziewczynki. Prostytutki, tancerki, aktorki, kurczę, sporo się tego zrobiło, do tego stopnia, że w pewnym momencie przestały się te dziewczyny wszystkie powoli mieścić w podparyskiej rezydencji markiza, ale de Sade ogarnął sobie w takim razie mieszkanie w Paryżu, jeszcze jedno, a potem jeszcze kolejne i jeszcze jedno, w końcu miał ich sześć w stolicy, gdzie zaczął się zabawiać z dziewczynkami również na inne sposoby, bo zwykły seks zaczął go nudzić, więc wjechało na przykład sadomaso w formie chłosty, seks grupowy czy dopalacze, albo jak kto woli afrodyzjaki. No nie da się za bardzo utrzymać tego typu imprez w tajemnicy na dłuższą metę, to też w pewnym momencie Paryż zaczął aż huczeć i nie ma się co dziwić, że markiz wylądował w pewnym momencie w areszcie. Po raz pierwszy w tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim, ale to nie był jego ostatni raz w tej instytucji.
<laughs> I co? Jak się czujesz w kajdankach? Zboczuchu?
Eh, dzień jak co dzień, panie władzo! Ponownie trafił tam za śmiertelne zatrucie czterech dziewczyn dopalaczami albo, jak kto tam woli, afrodyzjakami. Ale to nie koniec, bo oskarżono go jeszcze o przemoc w łóżku i sodomię. Tylko błagam, nie każcie mi teraz tłumaczyć wam, czym jest sodomia. Większość pewnie wie, ale jak ktoś nie wie, to zróbmy jeszcze inaczej. Zapauzujcie sobie teraz, ja się naprawdę nie obrażę, tam kliknijcie pauzę, zaczekam i sprawdźcie sobie sami, co to jest sodomia, co? Zobaczymy, co się stanie.
Już? Trochę się niezręcznie zrobiło, podejrzewam. To też wróćmy do tematu. Sytuacja markiza była naprawdę nieciekawa, ponieważ skazano go na śmierć, ale udało mu się uciec i egzekucję trzeba było wykonać jedynie symbolicznie, na kukle. Ale nawet kiedy złapano go ponownie, to tym razem z pomocą markizowi przyszedł lud Paryża, który zaatakował Bastylię akurat kiedy ten tam siedział na początku rewolucji francuskiej. Takich ludzi jak de Sade było mnóstwo, zresztą nie tylko we Francji, bo Francja była w tym okresie wśród europejskich państw taką najbardziej popularną i wpływową influencerką. Jej nowa filozofia zaczęła zdobywać nowe terytoria, a podejście do życia gloryfikujące seks bez większych zobowiązań i chwalenie się tym szybko trafiło i u nas na bardzo podatny grunt. Tylko kogo by wam tutaj przytoczyć jako najlepszy przykład? Przydałby się ktoś, kto miał mnóstwo kochanek, wydawał na nie mnóstwo hajsu z i tak już skromnego budżetu, a jeszcze niektórym z nich dał się tak omotać, że stał się ich polityczną marionetką. Chyba nie myśleliście, że się w ogóle przez chwilę zastanawiałem. Panie i panowie, libertyn pełną gębą Stasiek Poniatowski. Nasz stosunek do jego rządów jest powszechnie znany, ale pozwólcie, że dziś będę o tym starał się wspominać wyjątkowo skromnie, ponieważ rozpatrujemy totalnie inny aspekt. Jeśli Stasiek był w czymś dobry, to właśnie w łóżku. Zaczął naprawdę z grubej rury, bo oficjalnie rozdziewiczyła go kolejna gruba ryba epoki pucharowego baraszkowania, caryca Katarzyna druga. Ta też była niezłą zawodniczką na swój sposób, bo przebierała w kochankach tak bardzo, że w pewnym momencie jak zapytano cara, czyli jej męża, co ta caryca tak często jest w ciąży, to on odpowiedział, że on już nie ogarnia, kto jej te bachory robi. Sam zresztą miał tyle kochanek, że wcale nie był zazdrosny o niewierną żonę. Stasiek musiał od samego początku przejawiać dość spory talent do baraszkowania, bo o ile Katarzyna z reguły niechętnie wracała do kochanków, tak w tym przypadku wymusiła służbowy powrót tego jeszcze wówczas młodego chłopaka do Petersburga. Kiedy Stasiek wrócił do kraju, to jak wiadomo wzdychał do swojej pierwszej partnerki, ale to nie znaczy, że z innymi dziewczętami próżnował. Nic z tych rzeczy. Na pierwszy ogień, jeśli chodzi o kochanki Staśka, poszła Elżbieta Lubomirska, która niby miała męża, ale co z tego? Pan na łańcucie, czyli mąż Eli, nie zamierzał jednak patrzeć przez palce na miłostki żony, co nie przeszkadzało mu popierać rywala, czyli Staśka, podczas elekcji. Nie darzył go jednak nigdy specjalną sympatią, a zdarzyło się raz nawet, że Poniatowski musiał uciekać przed nim przez okno, co raczej nie należało do ogólnie przyjętych zasad opuszczania zaprzyjaźnionych domów.
Niezrażony perspektywą pobicia przyszły król Polski nadal uganiał się za dziewczynami. Kolejną jego kochanką została Iza Czartoryska. Nie była piękniejsza od poprzedniczki podobno, za to miała to coś, co ciężko jest określić, ale sprawia, że dziewczyna jest wyjątkowo ujmująca, nawet mimo twarzy przeoranej ospą. Tak jakoś wyszło, że parka wpadła. Czy to był wielki problem? Absolutnie nie, bo legalny mąż dziewczyny uznał dziecko za swoje, bowiem w czasach libertynizmu panowała filozofia Majki Jeżowskiej, czyli wszystkie dzieci nasze są. Faceci nie wiedzieli, ile mają dokładnie dzieci, a kobiety z kim je mają. Tatusiu, wszystkiego dobrego na Dzień Ojca! Eee, a kto mówi? Arystokracja ma to do siebie, że to dosyć wąska grupa. W związku z tym na ówczesnych imprezach można było często usłyszeć takie teksty jak u, ja też z nią spałem, albo na przykład a, ten to faktycznie średniak w łóżku. Niemniej jednak zdarzały się jeszcze inne sytuacje, rodem z totolotka, jak na przykład faceci mieli nie tylko te same dziewczyny, ale jeszcze w tej samej kolejności. Na przykład właśnie Stasiek Poniatowski i ambasador Rosji Nikołaj Repnin kolejno romansowali najpierw z Elą, a potem z Izabelą. Ale niektóre dziewczyny chciały od takich relacji czegoś więcej niż tylko chwili przyjemności i jakiegoś drogiego prezentu na pamiątkę. I nie, wcale nie wrócimy tutaj do Katarzyny drugiej, która jak powszechnie wiadomo na zauroczeniu Stasia ugrała naprawdę sporo, bo była jeszcze taka pani jak Elżbieta z Branickich Sapieżyna. Będziemy ją po prostu nazywać Sapieżyna, ok? Będzie dużo prościej. W każdym razie, czy była ona przepiękna? <laughs> Absolutnie nie, bo jak o niej wspominano, to przede wszystkim mówiono, że jej największą zaletą była dowcipność. Zatem to tak, jakby podejrzewam mieć romans z Joanną Bartel, co nie zmienia faktu, że Sapieżyna była bardzo inteligentna i bardzo bogata. Łącząc te dwie zalety, postanowiła zrobić sobie najpierw ze Stanisława Augusta Poniatowskiego dziwkę, a potem sponsora, ponieważ w pewnym momencie powiedziała: Stasiu, ja wiem, że ty masz mocne plecy, ale nie zostaniesz na sto procent królem, jak nie przeciągniesz na swoją stronę niepewnej szlachty. A w takich czasach żyjemy, że no bez łapówek nie dasz rady. I ja wiem, że nie masz pieniędzy, ale spokojnie, ja ci pożyczę. Jak wiecie, Staśkowi się udało, a Sapieżyna zarobiła, jednak nie tylko na odsetkach od wielkiej pożyczki, która po przeliczeniu na dzisiejsze pieniądze wynosiłaby jakieś dwa i pół miliona euro. Nie, nie, to był dopiero początek bardzo opłacalnej inwestycji, bo ta dziewczyna uwielbiała mieszać się w politykę. Oddawała swojemu królewskiemu kochankowi nieocenione usługi. Stała się jego zaufaną doradczynią. Władca powierzał jej także różnego rodzaju delikatne misje. Inna sprawa, że wysoko wyceniała swoje usługi. Król przyznał jej stałą pensję w wysokości dwustu dukatów, czyli około trzydziestu dwóch tysięcy euro miesięcznie. Jak więc widzicie, byli tacy, którzy potrafili na tym całym libertynizmie naprawdę nieźle zarobić.
Skoro już jesteśmy przy dziewczynach, które na tym lifestyle'u się dorobiły, no to nie możemy sobie tutaj nie wspomnieć o bardzo popularnej na ówczesnych salonach Mamselle Lili, która romansowała, <laughs> z kim ona nie romansowała, ale wymieńmy sobie chociaż paru. Stasiek Poniatowski, e, Poniatowski, ale Józef i jeszcze ten. Poniatowski, ale tym razem Michał z zawodu prymas. Jednak nie ona jedyna ustrzeliła Poniatowskiego hat-tricka, bo była jeszcze córka mazowieckiego kasztelana Elżbieta Grabowska, która puszczała się tak często i tak jawnie, że ludzie rzucali w jej powóz kamieniami, jak jechała przez miasto. Tylko nie do końca wiadomo, czy ci ludzie byli oburzeni, bo faktycznie Grabowska miała na swoim koncie rosyjskich posłów, czy może po prostu zazdrośni o klejnoty, które przyjmowała. Na swój chory sposób fascynujące jest też to, że kultura powszechnego grzmocenia była tak wszechobecna i tak popularna, że jak ktoś raz spróbował, to potem już nie wyobrażał sobie innego życia. Serio, nie wyobrażał sobie, a doskonałym na to przykładem jest kultowa anegdota o spotkaniu Stanisława Augusta Poniatowskiego z Janem Bez Nosa. Kto to był Jan Bez Nosa? To był warszawski żebrak, bardzo popularny. Miał swoją miejscówkę pod kolumną Zygmunta. Staruszek miał już sto lat na karku i cieszył się bardzo dużym poważaniem wśród lokalnej społeczności. To też, żeby ocieplić swój wizerunek, król postanowił wyjść i chwilę z żebrakiem pogadać. Posłuchajcie, co się stało. Gdy król dowiedział się, że Jan bez nosa nigdy nie pił alkoholu, bardzo go pochwalił, a prawdziwy zachwyt monarchy wzbudził fakt, że żebrak nigdy nie używał tabaki. Niestety staruszek przyznał się też do tego, że podczas swojego długiego życia nigdy nie zaznał kobiety, co całkowicie zmieniło królewski nastrój. Stanisław August mógł zrozumieć wiele, ale nigdy nie uwierzyłby w to, że żebrak zawdzięczał swoją długowieczność abstynencji seksualnej. I teraz jeszcze fragment kroniki. Król jegomość w gniew wpadł, relacjonował jeden z kronikarzy. Zakrzyknął dureń, dureń i jął go trzcinką bić, a staruch z miejsca się porwał i przerażony w tłum się wmieszał. Tak to przez swoją niechęć do kobiet trzciną stuletni starzec po łbie dostał miast talarów. I jeszcze bardzo mi się podoba puenta tego kronikarza. I słusznie go opatrzność ukarała. Zanim przejdziemy do tego, jak ta epoka się skończyła, to wydaje mi się, że warto by było sobie coś powiedzieć o naszym stosunku do libertynizmu, żebyście sobie <laughs> stosunku, żebyście sobie nie pomyśleli, że historia bez cenzury popiera ideę puszczania się wielokrotnego i w sumie z kimkolwiek. Nie, nie. Wręcz przeciwnie. Już nawet pomijając ten aspekt, o którym wiele razy mówiliśmy, do czego doprowadziła beztroska naszych elit. Ale chodzi o jakąś po prostu odpowiedzialność za siebie, za swoje otoczenie, za tych, których się na świat powołuje. Więc nie miejcie wątpliwości, w żaden sposób tego nie pochwalamy. Libertynizm to była doskonała, wieloletnia impreza, ale wyłącznie dla tych, którzy mają wszystko w dupie.
Niemniej jednak dla nich ta impreza była znakomita, a jak to z imprezami bywa, czasami znajdzie się na imprezie ktoś, kto imprezę zepsuje, bo a to nażyga na pannę młodą, a to zadzwoni na straż miejską, a to zechce podbić Europę. Tak jest, mówię o Napoleonie, bo to właśnie on uciął tą epokę libertynizmu, co oczywiście nie znaczy, że ludzie przestali ze sobą romansować. Robili to przed epoką seksualnej beztroski, jak i po niej, a tym romansom towarzyszyły intrygi, skandale i wielka polityka. I właśnie o tym jest świetna książka Sławomira Kopra. Klątwy, sekrety i skandale. Historia Polski przez dziurkę od klucza. Tam znajdziecie mnóstwo niegrzecznych historii od Kazika Wielkiego po sam P R L, o których raczej w szkole nie usłyszycie. Sprawdźcie tę książkę koniecznie, a my widzimy się niedługo.